Witajcie na kanale Biochem with Dżulka, to już trzecia część y, rad maturalnych. Dobrze, że to rozdzielam na mniejsze filmiki, bo nikt by nie wytrzymał czterdziestu minut słuchania mnie, a dziesięć czy piętnaście to już brzmi dużo znośniej, dlatego <laughs> możecie to sobie obejrzeć w częściach. To jest w sumie dobre. Dlatego przechodzimy do kolejnych y, błyskotliwych rad. Mianowicie o tej radzie akurat było już mowa w tych błędach maturalnych, o których cały czas wspominam, ale to jest serio istotne. A mianowicie, że jeśli ci się czegoś nie chce robić, to myśl przyszłościowo. W sensie czasem jest tak, że jak nam się nie chce, to po prostu musimy odpocząć, ale czasem jest tak, że nasze lenistwo już przewyższa wszystko inne i wtedy jest źle. I wtedy trzeba sobie na przykład pomyśleć, że kurczę, poleżałabym teraz na plaży, albo nie wiem, poleżałabym po prostu w domu i już nic więcej dzisiaj nie robiła, ale do matury by mi się przydało jednak dzisiaj jeszcze trochę powtórzyć albo cokolwiek na sprawdzian się nauczyć. Dlatego pomyślcie, czy naprawdę chcecie dzisiaj poświęcić ten dzień tylko na leżenie. Jeśli moglibyście w tym czasie nauczyć się tego, tego i tego i mieć to z głowy, a tak to zostanie to Wam na dłużej, Wy będziecie później marudzić, że znowu tego nie zrobiliście i to się źle skończy. Dlatego czasem się zastanówcie, co robicie, bo później możecie tego żałować dzień przed maturą, że tyle rzeczy nie powtórzyliście. <laughs> Serio, to jest straszne, dlatego Wam to tak tylko mówię. O tym mowa była już w, tych, w tym filmiku w błędach maturalnych. Ja znowu wysiadam głosem, poczekajcie. Już jestem, mój głos umiera, ale to nic. Yy, dobrze, żebyście wy nie umierali. <laughs> Dlatego przechodzimy do kolejnej rady, a mianowicie yy, tego, że później możecie żałować, że czegoś nie wiecie. I to nie chodzi mi o to, że o nie, jestem głupia, czemu, nie wiem. Tylko po prostu, jeśli czasem yy, darujecie sobie jakiś dział, w ogóle dobra, nie uczę się go, to później możecie być bardzo rozczarowani, bo na przykład on akurat może być. Albo yy, no już nawet chyba na jakimś sp- sprawdzianie możecie czasem mieć tak, że a dobra, nie uczę się tego wcześniej, a później na sprawdzianie, o nie, <laughs> jednak jest wszystko to, czego się nie nauczyłam, co teraz? No nic. Po prostu chodzi mi o to, że yy, jeśli wiem, że czasem się nie chce, ale dobrze by było nauczyć się tego tematu porządnie, czy tego działu, cokolwiek, bo później ja na przykład często miałam tak, że przed sprawdzianem ja wiedziałam, że za mało poświęciłam na to czasu, za mało tego się nauczyłam i więcej na to czasu już nie będzie, żeby do tego wrócić, bo wszystkie działy na przykład z biologii idą dalej i już nie ma czasu na to, że sorka Wam powie, że dobra, teraz macie tydzień, yy, nie robimy już dalej tematów, tylko tydzień powtarzajcie sobie wszystkie lekcje. No nie, już wszystko idzie dalej, życie idzie, idzie dalej, już nie wrócicie do tego, żeby nauczyć się danego działu porządnie, bo na przykład macie sprawdzian i to Was motywuje, tylko później już yy, Przed maturą możecie to ewentualnie powtórzyć, czy na jakichś korkach, ale to już nigdy nie będzie to samo. I ja często miałam tak, że chciałam wiedzieć, jak działa ten dział i to wszystko, co jest z nim związane, ale po prostu nie zdążyłam się tego nauczyć i mi było przykro, że już tak jakby nie będę miała okazji tego tak solidnie się nauczyć. I to było bardzo przykre. I przed maturą to się sprawdziło, że kurczę, czemu tego nie wiem, czemu tego wcześniej nie powtórzyłam, czemu tyle rzeczy nie zrobiłam. I to jest bardzo, bardzo przygnębiające. Dlatego naprawdę nie zróbcie czegoś takiego i po prostu jak wiecie, że już nie będzie okazji na nauczenie się tego w życiu, to to powtórzcie. Bo można poprawić sprawdzian, ale to nigdy nie będzie to samo, bo musicie się uczyć wtedy jakby na dwa działy naraz, bo lekcje dalej idą do przodu, a wy musicie nadrobić coś jeszcze w tyle. I to jest naprawdę chyba najgorsze, więc naprawdę jeśli macie czas, że teraz jest tylko ten sprawdzian, to nauczcie się tylko na ten sprawdzian obecny. Nie chodzi mi o inne przedmioty, ale że na przykład jeśli chodzi o jeden przedmiot, na przykład biologię, to po prostu naprawdę uczcie się tego w miarę tak na już, tak na teraz, bo później możecie już nigdy nie mieć na to czasu, żeby do tego wrócić. <laughs> Ewentualnie jak będziecie poprawiać maturę, a to już chyba nie jest takie fajne. Nie wiem ogólnie, jak to wygląda, ale jak tak widzicie, że lekko się zbliżam i tak jest, a po chwili zmienia się trochę otoczenie czy cokolwiek, to wiedzcie, że wtedy robię przerwę na to, żeby napić się wody, bo jakoś nie, nie wydołam. Ale cieszę się, że wy w miarę wydołujecie. Czy jak to się tam mówi, <laughs> nieważne. Ja już jestem po polskim, już to nie jest ważne. Dobra, przechodzimy dalej do moich błyskotliwych y, rad. A mianowicie, o, to jest bardzo ważna rada. Popytaj ludzi o ich pasje, kierunki, studia i tak dalej. W sensie nie chodzi mi teraz, żebyście podchodzili do każdej osoby na ulicy i pytali: hej, co studiowałeś? <laughs> Tylko żebyście... No ja tak miałam, że na swojej drodze do matury to często zastanawiałam się o tym, co chcę robić później. Myślę, że każdy z Was tak ma i pewnie tak robicie, że pytacie się po prostu innych, ale y, mówię Wam o tym, jak to jest niezwykle ważne. Ja na przykład y, każdej osoby spotkanej, która coś studiuje, w sensie z którą miałam y, możliwość rozmawiać, y, to zawsze się pytałam, co studiuje, bo niektóre kierunki studiów są tak, nawet sama nazwa tak brzmi w ogóle wow, co to jest, że aż miło poznać coś takiego, a zawsze możecie przez to znaleźć coś, co akurat Was zainteresuje. Dlatego ważne jest, żebyście rozmawiali z takimi osobami, poznawali może na jakichś grupkach facebookowych, na profilach instagramowych, może akurat Was coś zainteresuje, może do Was coś przemówi i może będzie to akurat to, co chcecie robić. Ważne jest na przykład też, że no ja nawet miałam lekarza, okulistę, który po prostu sam się spytał, co ja, czy ja jestem teraz w klasie maturalnej może, albo trochę wcześniej. No i tak jakby yy, Nakierował mnie, ja już byłam na biochemii, a on sam mi mówił o studiach, czy tam o maturze i to było bardzo miłe, bo na przykład właśnie przez to, że poznajecie jakieś osoby, czy cokolwiek z kimś rozmawiacie, czy z jakimkolwiek, nie wiem, człowiekiem, to po prostu dużo się możecie od niego nauczyć. Dużo możecie się też dowiedzieć o jakimś kierunku. Ktoś Wam na przykład odradzi taki kierunek. Wiadomo, że teraz nie macie słuchać wszystkiego i teraz mówić, okej, skoro pani sprzedawczyni mówiła, że jej syn studiował coś tam i jemu to nie wyszło, to ja też na to nie pójdę. Nie, ale chodzi mi o to, że czasem naprawdę możecie znaleźć pomysł na życie, pomysł na siebie właśnie w tym, co ktoś Wam y, powie na przykład o jego doświadczeniach i to jest pomocne. Oczywiście nie macie się kierować w żaden sposób tym, co ktoś powie, albo ktoś powie, że to nie jest fajne, to Wy też mówicie, że to nie jest fajne. Nie, tylko chodzi mi o to, żebyście czasem y, poszukali jakiegoś takiej idei super u kogoś, bo może akurat też Wam będzie pomocna. Czasem takie rzeczy się zdarzają i to jest naprawdę super. Dlatego lecimy dalej. Naprawdę warto to rozważyć. Uwaga, następna rada jest taka, y, żebyście czasem y, dla dobra swojego poświęcili czas nie tylko na naukę, o tym było już chyba w tych błędach maturalnych, ale żebyście na przykład codziennie znaleźli piętnaście minut tylko dla siebie, albo co tydzień znaleźli godzinę na to, żebyście zrobili sobie spa, nie wiem, yy, jakoś odpoczęli umysłowo od tego wszystkiego, żebyście w ogóle zapomnieli o tych wszystkich stresach, emocjach, jakichś sprawdzianach i tak dalej, żebyście znaleźli czas dla siebie. To jest bardzo ważne i nie mówcie, że nie ma czasu. Na pewno jest, jest na to czas. Ja teraz znowu mam czas na y, napicie się wody. Nigdy więcej nie nagrywam z rana od razu y, filmiku. Okej, więc y, no właśnie, musicie znaleźć czas dla siebie. Bo jak go nie znajdziecie, to przepadniecie. <laughs> Może nie tak dosłownie, ale po prostu bardzo ważne jest to, żebyście mieli czas na wszystko. W sensie, no nie na wszystko, ale znajdźcie czas dla siebie, bo jak nie znajdziecie czasu dla siebie, to za miesiąc, dwa, trzy lub pół roku może się okazać, że już jesteście zbyt wymiękli z tego wszystkiego, zbyt styrani, żeby znaleźć czas i siłę na przykład dla nauki. Naprawdę, ta godzina w tygodniu bez nauki to naprawdę nie skutkuje końcem świata, a może pomóc Wam odbudować cały swój świat yy, psychiczny, fizyczny, cokolwiek. Ćwiczenia też są super. Nawet spacer pięciominutowy dziennie dużo Wam da, dotleni i tak dalej. A jeśli znajdziecie czas, żeby, nie wiem, chwilę się poruszać, czy cokolwiek zrobić dla siebie, naprawdę Wam to pomoże. I nie mówcie, że nie ma na to czasu, bo biochem, biochem i tylko biochem. Nie, życie na biochemie to nie tylko biochem. Uwierzcie, naprawdę jest czas na wszystko.
Może czasem aż za dużo jest tego czasu na wszystko, a za mało typowo na biochem, ale naprawdę da się to bardzo równoważnie i bardzo jakoś tak odpowiedzialnie zrobić. Dlatego zastanówcie się chwilę nad sobą, czy naprawdę uważacie, że przeżyjecie teraz bez czasu dla siebie i w ogóle tylko, nie wiem, życiem naukowym czy jakimś. No nie, naprawdę przemyślcie to, bo to jest bardzo istotne. Tak, <laughs> lecimy dalej. A mianowicie. A, i w ogóle e, jeszcze fajną aplikację mam e, do zaproponowania. E, już nie mówię o rzeczach typu Forest, czy jak coś tam nazywa, takie, że wiecie, że y, blokujecie telefon tam na godzinę i dzięki temu tam sadzicie drzewko i później możecie mieć cały las i tak dalej, bo to czasem niektórych motywuje, czasem nie. Ja czasem z tego działałam, y, korzystałam, ale nie za często. Ale chciałam Wam powiedzieć o dużo lepszej aplikacji. Trochę bardzo, trochę bardzo, bardzo restrykcyjnej, yy, troszkę, ale bardzo pomocnej. A mianowicie jest taka aplikacja AppBlock. Ogólnie pełno jest takich apek, które blokują Wam na przykład możliwość wchodzenia na jakieś, yy, nie wiem, Facebooki, Instagramy, na przykład przez godzinę, czy przez ileś tam, albo monitorują, ile siedzicie na jakiejś stronie. Ale w każdym razie ta aplikacja, akurat ja z niej korzystałam, ona jest aż za bardzo rygorystyczna, ale później da się żyć bez tego, z tym bez problemu. A mianowicie AppBlock, to przynajmniej w tej wersji, którą ja miałam, to jest coś takiego, że mm, instalujecie to, dodajecie aplikacje, które byście chcieli zablokować sobie tak jakby. Na przykład w moim przypadku to był Facebook i Instagram. I uwaga, macie tylko pięć minut dziennie na, na korzystanie z tego. Na początku to było dla mnie po prostu nie zrobienia. Nie do zrobienia. <laughs> Czekajcie. Ja już wariowałam, bo wiecie, no jeszcze dziesięć minut czy piętnaście dziennie to rozumiem, ale pięć i co najgorsze, nie było innej opcji, nie dało się ustawić na dziesięć, bo za dziesięć minut to trzeba było płacić, a za pięć to nie. Dlatego wzięłam na pięć. I na początku to było przez trzy dni chyba w ogóle, no klęska światowa, że w ogóle jak to, no czemu tylko tyle? Ale później zaczęłam się do tego przyzwyczajać, bo tak naprawdę wchodząc później już tylko na Instagram, to tylko patrzyłam, nie wiem, dwie, trzy relacje, jakieś jedno zdjęcie i wychodziłam. Później nawet wiedziałam, że mam tylko pięć minut, więc robiłam naprawdę tylko to, co najistote-, najistotniejsze. Już nie marnowałam czasu na to, żeby śledzić jakieś profile, oglądać coś tam, tylko po prostu to, co było mi potrzebne, to, co naprawdę chciałam zobaczyć, albo to, co naprawdę, nie wiem, chciałam chwilę odpocząć. I to było super. I co najważniejsze, ta apka czasem się zawiesza i wtedy jakby zapomina liczyć ten czas i czasem było tak, że miałam piętnaście minut i to już było dla mnie bogactwo czasu w ogóle na Instagramie na przykład. Albo Czasem kiedyś też się zawiesiła i miałam na przykład pół godziny czy, czy godzinę nawet prawie. I wtedy to naprawdę po prostu jest jak jakieś bogactwo świata, jakby ktoś mi dał normalnie do-, dodatkową dobę życia. I naprawdę yy, no, nastawienie człowieka wtedy się dużo zmienia i naprawdę docenia każdą minutę swoją, każdą minutę na Instagramie czy na jakimś profilu i naprawdę wtedy już no, człowiek zupełnie inaczej funkcjonuje i ma dużo więcej czasu na to, żeby żyć tym, co tu i teraz. Co prawda Messenger nadal mi został, no ale jakby nie chciałam go zablokować, żeby yy, no nie wiem, yy, się okaże, że potrzebuję z kimś porozmawiać, a nagle Messenger mi wszystko zablokuje, więc jego zostawiłam, ale naprawdę pozbycie się Facebooka czy Instagrama na tydzień powiedzmy i życie takim czymś, czy na dwa tygodnie, naprawdę dużo zmienia i dużo bardziej y, to jest ułatwione i dużo przyjemniejsze niż tylko śledzenie jakichś głupot. Więc naprawdę Wam to polecam, przemyślcie to. Jest to trochę trudne, ale no pomocne. A i co ważniejsze, to y, no czasem jest tak, że na przykład chcemy coś odinstalować już na zawsze albo na tydzień, żeby z tego nie korzystać, a dzięki temu nie musimy tego odinstalować, jakby coś nam było potrzebne i znowu yy, zainstalowywać, tylko mamy to, tylko po prostu mamy pięć minut dziennie. Później to ja już oszczędzałam, tak że wiecie, dobra, rano nie zaglądam albo tylko na chwilę, a później wieczorem mogłam zrobić co chciałam, więc to było naprawdę super, polecam to Wam wszystkim. Chociaż to jest bardzo trudne, ale warto się przemóc i zaryzykować. Lecimy dalej, już tylko dwie. Damy radę i ja, i wy. O, to jest chyba najistotniejsza rada po prostu pod słońcem. Trochę trudna, ale bardzo, bardzo pomocna na tej całej drodze. <laughs> Nie mogę. Dobra, damy radę. A mianowicie chodzi o to, że, że bardzo pomocne, bardzo pomocne czynności na waszej drodze do matury to czytanie ze zrozumieniem, żebyście czasem czytali jakiś tekst i się sami nad tym zastanowili. Nie wiem, czy to aż tak jest pomocne przy biologii i chemii, w sensie no te teksty trzeba naprawdę umieć, więc czasem trzeba przeczytać jakiś artykuł yy, naukowy, powiedzmy, i coś z niego wynieść. Podobno tak można robić, ja tego nie yy, praktykowałam, ale może Wam będzie pomocne. Ja tak robiłam z angielskim, że po prostu czytałam sobie jakieś teksty, czy oglądałam jakieś filmiki i żeby jak najwięcej z tego zrozumieć. No to to jest wiadome. Ale bardzo ważne jest też ogólnie czytanie książek. Wiem, że na to nie ma zwykle czasu, ale postarajcie się chociaż jedną książkę w trakcie swojej drogi yy, do matury przeczytać, czy w ogóle na biochemię, czy cokolwiek, czy związaną yy, z biochemicznymi rzeczami, czy z jakąś lekturę, czy cokolwiek. Moje yy, po prostu numer jeden to jest Dżuma Alberta Camus. O tym wszystko jest też na moim yy, kanale, ale ogólnie to jest chyba najlepsza książka i łączy dwie rzeczy. To jest lektura i to jest związane z lekarzem, więc y, idealne dla biochemów.
E, chodzi o to, że po prostu książki i ogólnie czytanie yy, zwiększa wyobraźnię przestrzenną i to jest przydatne też w matmie, bo ja na przykład nie ogarniałam grania stosłupów w ogóle, jak to, no ciężko sobie czasem coś wyobrazić w trzy D i jak idzie ta jakaś tam przekątna graniastosłupa, no ciężko. Yy, no i podobno dziewczyny mają mniejszą wyobraźnię przestrzenną niż yy, faceci, to się wiąże z jakimiś zmianami tam w mózgu, nieważne, już w to nie wchodzę, ale w każdym razie czytanie może być dla Was pomocne, bo jak czytacie, to musicie sobie wyobrażać na przykład, nie wiem, miejsce, w którym to się odgrywa, te postaci czy cokolwiek, dlatego to może być też bardzo przydatne w nauce, czy właśnie te przestrzenne jakieś figury czy coś tam, to podobno bardzo dużo daje. I uwaga, bardzo ważna jest też rozgrzewka mózgu przed taką większą nauką, na przykład zrobienie jakiegoś sudo- sudoku czy innych takich rzeczy. Sudoku w ogóle też tak pomaga w myśleniu i jest pomocne. Krzyżówki tak samo, bo tak jakby yy, no musicie sobie przypomnieć, jak się coś nazywało, albo skojarzyć, że taki opis czegoś to jest yy, akurat definicja na przykład, yy, nie wiem, słowa stół, czy cokolwiek i to jest bardzo pomocne w, yy, w maturze po prostu, żebyście dobrze to napisali, jeśli takie rzecz, rzeczy będziecie ćwiczyć, nawet jakieś głupie krzyżówki. Czy dla mnie bardzo pomocna była rozgrzewka mózgu. Yy, Często przed nauką na przykład sobie yy, myślałam yy, trzy słowa na trzy litery albo siedem słów na pięć liter i wtedy sobie myślę, yy, no może o lampa, może nie wiem, yy, no takie wymyślałam po prostu to, co widziałam w koło i tak dalej, że to pomagało tak jakby też myśleć, bo bardzo często na maturze musicie sobie przypomnieć rzeczy, których zwykle nie pamiętaliście, albo w ogóle skojarzyć jakieś wątki, dlatego takie ćwiczenia umysłowe są bardzo potrzebne. Albo ja miałam taką, taką książkę z zagadkami i zawsze ją rozwiązywałam sobie, mniej, znaczy no nie zawsze, poczekajcie, pokażę Wam ją. Oczywiście nie mam jej gdzieś tutaj na podorędziu blisko siebie, ale znalazłam ją o tutaj. To była coś takiego, to była taka książka. Myślę, że w formie e-booka czy czegoś też to znajdziecie, ale ogólnie to była taka książka, no dosłownie takiej wielkości, w sensie tak jak tu jest pokazane, taka w miarę, no nie była za gruba, ale ogólnie było tam pełno obrazków, jakichś takich e, czy łamigłówek e, w postaci, że na przykład ileś tam ludzi stoi i musisz ich jakoś przestawić, żeby coś tam zrobić. Jakieś te typu, wiecie, jakieś te zapałki, przekładanie, albo na przykład, że jest jakiś taki diagram i musicie wpisać odpowiednie słowa albo odpowiednie litery, żeby wyszło coś tam. Były też jakieś takie nazwy miast i musicie wybrać to, które nie pasuje, czy czegoś tam. Jakieś takie, że ktoś tam jedzie na wycieczkę i ma trzy walizki, które walizki coś tam mają i były jakieś literki.
Takie, że musicie łączyć jakieś fakty, jakieś wątki, żeby je zrobić i to jest naprawdę ogromnie pomocne do matury, bo na maturze też spotkacie się z jakimś zadaniem i spojrzycie na nie i powiecie, o co tu chodzi w ogóle? Ale właśnie po przerobieniu takich zagadek logicznych dużo łatwiej i szybciej będzie Wam szło takie logiczne myślenie, że a dobra, nie wiem, turkuś podjadek był czymś tam, więc to znaczy, że coś tam. Albo skoro żbikokot coś tam mm, tworzy, to nie wiem, co innego. Musicie robić takie rzeczy, żeby pogłębić to jakieś takie myślenie analityczne, jakieś takie zastanawianie się nad tym, jakieś takie, żeby to Wam szło szybciej, żebyście nie spędzili pół matury nad tym, że zastanawiacie się, dlaczego te dwie rzeczy się łączą, one są głupie i nie łączą się ze sobą, to jak się łączą? Nie, jak zrobicie takie zadania jakieś naprawdę takie głupie na logikę, to naprawdę dużo łatwiej y, będzie Wam podejść do matury dobrze, bo matura naprawdę teraz wymaga coraz więcej takiego myślenia, już nie tyle wiedzy i wkucia na pamięć, tylko naprawdę myślenia i y, kojarzenia tej wiedzy, którą macie i wykorzystania jej w nowych sytuacjach, w nowych jakichś zadaniach, w nowych jakichś takich logicznych rzeczach, które wydają się nielogiczne. Dlatego naprawdę zastanówcie się nad tym, czy nie warto kupić sobie takiej książki albo y, po prostu robić takich zadań, żeby Wam to pomogło. A i bardzo pomocna jest nawet książka, której fragment duży jest dostępna w interne- jest dostępny w internecie, a mianowicie to jest y, Nakarm swoje synapsy. Nie wiem, kto to napisał, ale na pewno jak wpiszecie y, Nakarm swoje synapsy, chyba nawet P D F y, w Google, to Wam się wyświetli to od razu. Ja mogę podać też do tego link. Tam jest pełno zadań, chyba z dwadzieścia dostępnych na sto, które są w tej książce, które możecie sobie wykonywać. I ja zawsze taką rozgrzewkę mózgu robiłam przed jakąś taką nauką tuż przed maturą, miesiąc czy dwa miesiące przed, że tam trzeba było coś połączyć, albo jak najszybciej policzyć coś tam, albo no w ogóle było jakieś takie y, dwa trójkąty i kilkanaście kółek i trzeba było patrzeć się na to w minutę, czy tam w dwie minuty i później narysować najwięcej rzeczy, które się pamiętało. To jest taki trening pamięci, to było takie <laughs> straszne, yy, że szok, ale naprawdę to na pewno było pomocne w nauce, więc polecam Wam to bardzo mocno. I przechodzimy do ostatniej rady, a mianowicie dacie sobie radę. Naprawdę trzeba wierzyć w siebie, bo ja tuż przed maturą to coraz więcej wątpiłam w siebie i to było złe. Naprawdę nastawienie do matury ogólnie to, czy uważacie, że sobie dacie radę, czy nie, jest ogromnie ważne i tak samo z każdym sprawdzianem. Ja na każdy sprawdzian szłam z niewielką wiedzą, ale z wielkim... Yy, <clears throat> z wielką jakby wiarą w to, że sobie poradzę, że tak jakby, no ja umiem kombinować, więc spoko, dam sobie radę, a jak nie, no to trudno, poprawię. No i nie musiałam zwykle poprawiać, bo chociażby na tą trójkę, czy czasem na dwóję albo na czwórkę dałam radę, Ale ogólnie naprawdę ja i, mm, najgorzej się stresowałam angielskim rozszerzonym i chemią i tych matur nie byłam pewna, bo tuż przed tymi maturami, dzień przed, dowiedziałam się, że nie umiem jednak tylu rzeczy, że szok. I wiedziałam, że tylu rzeczy nie umiem i skupiałam się na nich i wiedziałam, że nie umiem czegoś i nie umiem tych rzeczy, więc sobie nie poradzę. To jest złe myślenie. Myślcie o tym, co umiecie. Przypominajcie sobie o tym, co umiecie i bądźcie pewni tego, co umiecie, bo inaczej to może być ciężko. Już ostatnia moja przerwa na picie wody właśnie była i skoro ja dałam radę to wszystko Wam powiedzieć z łamiącym się głosem, przez to, że tyle już do Was gadam, to Wy też sobie dacie radę i naprawdę nie skupiajcie się tuż przed maturą, w sensie, no wiadomo, że trzeba się uczyć tego, czego się nie wie, ale w myśleniu naprawdę nie skupiajcie się nad tym, czego nie wiecie, tylko na tym, co wiecie, bo naprawdę te... Zawsze chyba tak jest, że te matury, które są dla nas najważniejsze, to się najbardziej nimi stresujemy, ale ogólnie chodzi o to, żebyście ym, no nie skupiali się naprawdę na tym, y, ilu rzeczy nie wiecie, bo to Was tylko przygnębi. I naprawdę tyle razy, co ja na przykład na angielskim rozszerzonym już myślałam, że nie dam rady, to tyle razy ja upadałam tak naprawdę. Bo gdybym mówiła sobie, czy wmawiała, że dam radę, dobra, dam radę, to, to nie jest takie złe, to by mi na pewno poszło lepiej. A że mówiłam sobie, o nie, nie dam rady, ojejku, czemu to jest takie trudne i w ogóle to, to poszło mi źle. Dlatego polecam Wam naprawdę przemyśleć takie jakieś zachowania <laughs> swoje. W sensie wiem, że to czasem po prostu pojawia się nagle i w tym stresie naprawdę już człowiek nie myśli w ogóle, ale warto się przygotować do tego stresu. Warto na przykład poznać takie profile na Facebooku jak Anonimowy Stresoholik, yy, który właśnie poświęca też dużo, yy, dużo uwagi temu, yy, jak sobie poradzić ze stresem maturalnym. O tym też pewnie jeszcze będę mówić, ale w każdym razie naprawdę musicie wziąć pod uwagę to, że to nie będzie dla Was proste i nie myśleć teraz o tym, że o nie, to nie będzie proste, albo że o nie, zostało dwieście osiemdziesiąt osiem dni do matury, bo samo to jest stresujące. Ja nawet nie chciałam tak myśleć, bo ta liczba wydawała mi się już za ogromna i po prostu nie. A jak było już na przykład trzydzieści dni do, dni do matury, to było już takie o, całe szczęście, że już tak niewiele. Już nie, że o nie, tyle dni do matury, tylko uff, wreszcie będę miała to z głowy, naprawdę. I y, jeszcze co najważniejsze, to w tych, w tych swoich przygotowaniach do matury to nie myślcie sobie o tym, że o nie, jak ja się zestresuję wtedy, czy coś, albo jak mi nie pójdzie. Nie, tylko myśl o tym, jak ci pójdzie. Albo po prostu nie myśl o tym wcale w ogóle, czy ci pójdzie, czy ci nie pójdzie. Uczysz się teraz i to jest najważniejsze. Nie myśl o tym, co będzie później, ani nie żałuj tego, że o nie, nie nauczyłam się kiedyś wcześniej. Tylko skup się na tym, co teraz możesz zrobić, co teraz możesz poprawić, co teraz możesz zmienić. I Ustaw sobie jakieś takie cele, że okej, to po maturze, jeśli nie wyjadę gdzieś na wakacje, to nie wiem, po prostu sobie kupię na przykład kosmetyki. Ja na przykład miałam takie, yy, taki swój cel to miałam, że po prostu jak skończę pisać maturę, to sobie kupię kosmetyki do włosów, jakie tylko będę chciała. I takie jakieś, że albo dobra, spotkam się z kimś tam, to jest naprawdę bardzo motywujące, że po maturze zrobię to i, i chcę się uczyć już no nawet nie dla samej matury, ale dlatego, żeby na przykład dostać te kosmetyki. I to było dla mnie y, pasjonujące, jakby, że to mnie motywowało, bo już nie myślałam o tym, że o nie, ta matura i tak dalej, tylko o, kosmetyki, to muszę się nauczyć, wiecie, to jest bardzo pomocne. Dlatego skupcie się bardziej na tych pozytywach, nie dajcie się i nie dajcie się maturze. Będzie dobrze, tylko uwierzcie w siebie, bo jak nie, to przepadniecie, nieważne ile macie wiedzy. I na koniec jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że zapomniałam, co Wam chciałam powiedzieć. Przypomniałam sobie, że na przykład jak macie, nie wiem, trzysta sześć dni do matury, to nie myślcie sobie, że trzysta sześć dni do matury i w ogóle jutro będzie już trzysta pięć, a pojutrze trzysta cztery i będzie coraz mniej. Tylko myślcie sobie o tym, że jej, trzysta sześć dni do matury, to znaczy, że to jest y, o jeden dzień więcej niż jutro. W sensie, że nie to, że myślicie sobie, że o nie, z każdym dniem jest coraz mniej czasu do matury, tylko myślcie sobie, że ojej, z każdym dniem dzisiaj jest yy, więcej czasu do matury niż jutro. Że tak jakby nie myślcie o tym, że to się zmniejsza, tylko że dzisiaj jest więcej niż jutro. Jestem na wygranej pozycji. Nieważne, co będzie jutro. Tylko po prostu skupcie się na tym, że to jest dobrze. To jest dobrze, bo dzisiaj jest więcej czasu niż jutro. Wiem, że to jest takie myślenie głupie, ale może być Wam niezwykle pomocne niż tylko te dni się zmniejszają już po nas. Nie, wcale nie po Was. Matura to serio bzdura, ale rozumiecie to dopiero po maturze. Wiem, że tak to chcecie napisać to jak najlepiej i dajecie z siebie wszystko i to dobrze, ale dopiero po maturze, zwłaszcza jak Wam coś nie pójdzie, to po kilku dniach możecie dojść do tego, że okej, było, minęło, dobra, to nie jest aż takie <laughs> ważne faktycznie. Dlatego polecam Wam to jakoś przemyśleć swoje nastawienie do matury. Być świadomym tego, że możecie się zestresować, ale robić wszystko, żebyście jak najbardziej pozytywnie do tego podeszli, że to jest to, na co długo czekaliście, tyle się do tego przykładaliście, no i będzie co będzie, trudno, pójdzie źle, to pójdzie źle, ale ważne, że przykładaliście się do tego i nie pozwólcie, żeby ten stres zabrał Wam to wszystko, co wiecie. Życzę Wam powodzenia, dziękuję za obejrzenie, pa! Pa!